Dobry wieczór. Wylądowaliśmy właśnie na lotnisku w Stambule i w tym odcinku pokażę Wam, jak wygląda chyba aktualnie największe lotnisko w Europie wieczorową, nocną porą. Zatem zapraszam dalej. Podjechaliśmy pod rękaw. Chyba myślę, że wszystkie samoloty są pod rękawem, ale co nas mile zaskoczyło, mimo dziesięciu stopni, dwunastu na dworzu, rękaw jest podgrzewany. Wyszliśmy z rękawa i schody ruchome. My robimy akurat przesiadkę, więc zobaczymy, jaka nas droga czeka. Proszę bardzo, ile samolotów. Szukamy naszego. Lotnisko jest naprawdę ogromne. Są też schody, jak to nazwać?
Podłoga
Podłoga Jetsona, właśnie, tak nazywamy. Idziemy, idziemy, idziemy.
Czesio,
Tu się idzie, tu się idzie. No idziemy, szukamy naszego gate'a. Mamy cztery godziny prawie na przesiadkę. W pewnym momencie po lewej stronie były krajowe przesiadki, a my idziemy dalej na przesiadki międzynarodowe. Później po e, przesiadkach krajowych są, można iść do kontroli paszportów i odbioru bagażu, a przesiadki międzynarodowe są jeszcze dalej. Już trochę idziemy, kilka minut. I na samym końcu mamy przesiadki międzynarodowe, gdzie zaraz się udamy. Po prawej nawet jakiś taras jest. Poszliśmy na przesiadki międzynarodowe, musieliśmy jeszcze raz przejść security i teraz idziemy w stronę gate'ów. Będzie napisane, było napisane, że nasz gate dopiero będzie gdzieś widoczny o, o trzeciej rano, jest około teraz pierwszej, także, także musimy czekać około dwóch godzin na to, żebyśmy wiedzieli, jaki gate. O, i mamy tablicę, zaraz zobaczymy, czy coś nowego tu jest. Idziemy dalej, a Czesio z Ulą od jakiejś pani Azjatki dostali prezent. Proszę bardzo.
Czesio, pokaż, pokaż, co tam dostałeś. Co to takiego?
<laughs> Także tego, tak to jest na międzynarodowym lotnisku, gdzie cały świat się spotyka. Idziemy dalej. Znowu podłoga Jetsona przed nami. Jesteśmy już chyba na docelowym terminalu. Naprawdę jest ogromny. Mnóstwo ludzi, jest środek nocy. Wszyscy czekają na swoje samoloty. Jak widzicie, jest ich bardzo dużo. Lotnisko robi wrażenie, naprawdę. Jak to w Turcji, z rozmachem. Duże i z rozmachem.
Jakie to szaleństwo.
Także teraz czekamy sobie w spokoju na informację o naszym gejcie ze dwie godziny. No i będziemy czekali na nasz samolot. Trochę się tu porozglądamy, zobaczymy, co tu można porobić. Weszliśmy na górę. Tu znajduje się taki food court. Można też naładować telefon. Są, jak widać, normalne wtyczki U S B i różne.
Całego świata. Mamy jakiegoś kebaba, jakieś burgerki z Subwaya, pide, czyli lokalna turecka pizza, Burger King, Popeye i Sbarro. Idziemy zobaczyć jakieś przykładowe ceny. Tego tak widzę to tak, dwieście lir, jakieś hamburgerki, to jest jakieś pięćdziesiąt złotych. Zobaczymy, ile kepsik kosztuje. O ile tu będzie gdzieś cennik kepsika, ale chyba nie będzie. Także nie wiadomo ile kepsik, burgerki. Około dwóch stówek. Czyli tak jak mówiłem, to jest jakieś pięćdziesiąt złotych. Trochę ponad. Zestaw dwieście dwadzieścia pięć to jakieś z, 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 z pięćdziesiąt pięć złotych, coś takiego. Subway. W Subwayu też, znaczy między sto pięćdziesiąt a dwieście. Pide, czyli ta turecka pizza. A tu nie więcej niż dwieście, czyli z piciem takie jedno menu. Właśnie to jest cena pięćdziesiąt złotych. O, jest nawet piwko. <laughs> Zobaczymy jeszcze Burger Kinga i wystarczy. Burger Kingu też zestawy jakieś od dwustu, Whopper dwieście, Double Whopper dwieście pięćdziesiąt zestaw, także pięćdziesiąt siedemdziesiąt złotych trzeba liczyć za, za takie zestawy. A my dalej czekamy na nasz samolot. <laughs> Mamy już gate F siedemnaście, a po drodze spotkaliśmy takie miejsce do odpoczynku.
Trzymajcie się.
Takie fotele, elegancko, takie leżaczki. I nie trzeba za nie płacić. Szanuję. Idziemy do gate'a. Lecimy. Mam nadzieję, że uda się przespać w samolocie, bo jeszcze długi lot przed nami. Na lotnisku już świąteczna atmosfera. Choinki. Tam widzę, że chyba taka strefa do odpoczynku i mecze lecą. Także Mistrzostwa Świata też czuć. Mimo że Turcja nie gra.
Tata, mecze nawet lecą.
Tak, tu mimo że Turcja na nich nie gra, to można, myślę, pewnie obejrzeć. I proszę, święta już czuć. dwudziestego trzeciego listopada. Idziemy, idziemy, podłogi Jetsona są. Dostaliśmy F siedemnaście, jesteśmy dopiero przy F pięć i F sześć, ale naprawdę długo przyszliśmy, z dziesięć minut już idziemy, także jest gdzie chodzić tu. Tak myślałem, że gdzieś tu jest plac zabaw. Po drodze do naszego gate'a odkryliśmy taki plac zabaw. Szkoda, że tak późno. Tam na głównym holu nie znaleźliśmy takiego. Może jest, tylko nie widzieliśmy, ale tutaj no fajnie, fajnie. Szkoda, że tak późno. O, tam jakiś pirat na górze z łodzi podwodnej chyba wystaje. <laughs> Już coraz bliżej.
Dotarliśmy. Nasz F siedemnaście, lot na Malediwy. Trochę się szło, dziesięć piętnaście minut to nie się szło z tego holu głównego. No i czekamy na boarding.
Tata, tata tędy. To już otwarcie tam. Mhm.
No i cóż, wchodzimy do naszego samolotu na Malediwy. On leci też do Colombo na Sri Lankę, ale najpierw na Malediwy, także my pierwsi wysiadamy. Spędziliśmy na lotnisku prawie cztery godziny, było dość przyjemnie.
Już tata już Tata, wchodzimy.
Uważam, że to jest dobrze, dobre lotnisko i fajne. Dzięki, że oglądaliście. Jeżeli film się podobał, to nie zapomnijcie o zostawieniu subskrypcji, dzwoneczków i łapek w górę.
A ten do
Trzymajcie się, cześć, hej, pozdrawiam.
Tata, wiesz?
Mhm.
Nasze walizki już są przewożone do samolotu.
Już są w samolocie, myślę, w bagażniku.
Dobra, wszystko samolotu.